Cześć, z tej strony Bartosz z Nautilus 2. Dzisiaj porozmawiamy o wyborze kolumn podstawkowych w cenie około 2500 zł. To kategoria, w której można znaleźć naprawdę ciekawe konstrukcje. Kolumny kompaktowe, ale o dużym potencjale brzmieniowym. Sprawdzimy trzy modele, które według mnie bardzo dobrze łączą jakość, funkcjonalność i przyjemność słuchania. KEF Q3 Meta, Dali Oberon 3 oraz Monitor Audio Bronze 57G. Każda z nich gra inaczej, każda ma swoje mocne strony, a wszystkie przetestowałem na elektronice All-in-One w przystępnej kategorii cenowej. WiiM Amp Ultra, Eversolo Play oraz Denon DRA-900H. Zacznijmy od Dali Oberon 3. Moim zdaniem to kolumny, które świetnie łączą uniwersalność z dobrym brzmieniem. Wyglądają schludnie i nowocześnie, czysta linia, naturalne wykończenia, nie rzucają się w oczy i nie dominują wnętrza. Sercem układu jest ponad 16-cm głośnik nisko-średniotonowy współpracujący z 29 mm miękką kopułką wysokotonową. Producent podaje rozmiar głośnika na prawie 18 cm, jednak wlicza w to pierścień montażowy. Taki zestaw daje szerokie pasmo i kontrolowany bas, nie dudniąc i nie przytłaczając. Moim zdaniem ciekawym elementem są magnesy z technologią SMC. To magnetyczny, powlekany ziarnisty materiał, który łączy wysoką przenikalność magnetyczną z niską przewodnością elektryczną i ogranicza zniekształcenia. Choć faktycznie brzmi to jak marketing, specjalny materiał niweluje nieliniowe zakłócenia, dzięki czemu muzyki można słuchać dłużej bez zmęczenia. Dźwięk pozostaje klarowny i spokojny, a niskie i średnie tony brzmią naturalnie przez cały czas odsłuchu. Oberon 3 oferuje zwarty, szybki charakter niskich tonów. Dzięki tylnemu bas refleksowi można korygować ciężar basu, choć zbyt bliskie ustawienie przy ścianie może generować podbicie dolnego pasma. Oberony nie są szczególnie wybredne przy doborze wzmacniacza, gdyż mają wysoką skuteczność.
Mocną stroną Oberonów jest barwny, dobrze podany środek pasma. Wokale zachowują naturalność, a instrumenty akustyczne typu fortepian czy smyczki brzmią wiarygodnie. Oberon 3 oferuje dobre obrazowanie i scenę dźwiękową. Raczej prezentują muzykę szeroko i plastycznie, niż punktowo wycinając detale. Góra pasma, choć szczegółowa, nie jest wyeksponowana ani agresywna. Zalecane jest ustawienie kolumn w osi prostej, bez typowego skierowania ku słuchaczowi. Ich brzmienie służy raczej odsłuchom dla szerokiego spektrum repertuaru. Dla osób inwestujących w pierwsze kolumny do mieszkania będą odpowiednim partnerem zarówno dla winyli, jak i codziennego streamingu. Dzięki łagodnej górze i swojemu charakterowi Oberon 3 pozwalają komfortowo słuchać nawet skompresowanych plików lub leciwych, gorzej zrealizowanych nagrań. Idealnie dla osób z dużą, zróżnicowaną biblioteką muzyczną. W filmach i grach kolumny nieźle radzą sobie z odtworzeniem dialogów, elementów przestrzennych i efektów dźwiękowych. Dobrze zestrojony bass reflex nie generuje przesadnych podbić, a dynamika pozostaje czytelna nawet przy wyższych poziomach głośności. Moim zdaniem to kolumny, które świetnie łączą uniwersalność z dobrym brzmieniem. Bas jest zwarty i kontrolowany, środek pasma barwny, a scena szeroka. Według mnie Oberon 3 dobrze sprawdzają się w pomieszczeniach małych oraz średniej wielkości około 18 do 35 m2. KEF Q3 Meta to przykład brytyjskich kolumn, które stawiają na precyzję i szczegóły. Jednym z wyróżników Q3 Meta jest konsekwentnie neutralny balans tonalny, dzięki czemu kolumn można słuchać godzinami bez uczucia zmęczenia. Zapewniają klarowny, punktowy dźwięk i szeroką scenę, nawet w trudniejszych warunkach akustycznych i przy różnych źródłach muzyki. Największą nowością w Q3 Meta jest technologia MAT. Specjalna struktura za wysokotonowym głośnikiem, która pochłania prawie wszystkie fale odbite wewnątrz obudowy. Dzięki temu wysokie tony brzmią czysto, rezonanse są zredukowane, a muzyka staje się bardziej klarowna nawet przy skomplikowanych nagraniach i mocnym basie.
Q3 Meta mogą stać nawet 10-15 cm od ściany bez utraty jakości basu i sceny. To duża zaleta w małych pokojach czy ustawieniu na półce. Dzięki technologii UniQ przetwornik wysokotonowy znajduje się w centrum membrany niskotonowej, co sprawia, że dźwięk brzmi jak z jednego punktu. Muzyka zachowuje naturalną przestrzeń, a instrumenty pozostają na swoich miejscach, nawet jeśli zmienisz pozycję w pokoju. Według mnie brzmienie Q3 Meta jest naturalne z dobrze kontrolowanym basem. Niskie tony są szybkie, klarowne i nie przytłaczają reszty. Dzięki technologii MAT wysokie tony są czyste, a dialogi i instrumenty dęte brzmią wyraźnie, bez metalicznego zabarwienia. Kolumny mają też szeroką scenę. Muzyka brzmi dobrze nawet wtedy, gdy nie siedzisz idealnie na środku. Średnie tony Q3 Meta są naturalne i dobrze współgrają z resztą pasma. Specjalnie zaprojektowane porty Bass Reflex redukują niepożądane zawirowania powietrza, dzięki czemu obudowa nie rezonuje. Kolumny świetnie sprawdzają się zarówno w dynamicznej muzyce, jak i w filmie. Dzięki technologii MAT dialogi i złożone efekty dźwiękowe są wyraźne i czytelne nawet przy zróżnicowanym sygnale. Q3 Meta potrzebują nieco wydajniejszego wzmacniacza niż Oberony, ale za to odwdzięczają się pełnią brzmienia, zachowując kontrolę nad basem i jednocześnie oferując bardzo dobrą klarowność średnich oraz wysokich tonów. Moim zdaniem Q3 Meta, podobnie jak Oberon, najlepiej sprawdzają się w małych i średnich pokojach, gdzie kompaktowe wymiary i technologia UniQ zapewniają świetną kontrolę basu i sceny. Co ciekawe, mimo swoich rozmiarów, kolumny były w stanie wypełnić swoim dźwiękiem naszą ponad 45-metrową salę odsłuchową, co pokazuje ich duży potencjał. Obudowa wykonana jest z paneli MDF i odpowiednio usztywniona, co minimalizuje niepożądane rezonanse. Dodatkowo KEF zadbał o design. Kolumny mają nowoczesne, neutralne wykończenia, które pasują do różnych wnętrz. Nadszedł czas na najmniejsze testowane kolumny. Monitor audio Bronze 57G. To już siódma generacja serii Bronze, jednej z najbardziej znanych linii monitorów podstawkowych na świecie. Każda kolejna generacja wprowadza rozwiązania z droższych modeli, a Bronze 57G przynosi sporo usprawnień. Nowy tweeter z falowodem UD2, przeprojektowaną zwrotnicę i port Bass Reflex, który pozwala regulować ilość basu w pomieszczeniu bez utraty jakości pozostałych tonów.
Uważam, że to kolumny dla osób, które szukają energicznego, dynamicznego brzmienia z dobrą kontrolą i precyzją. Zastosowana technologia Sicam w przetwornikach zapewnia sztywność, lekkość i szybką reakcję, dzięki temu muzyka brzmi żywo i angażująco. Bronze oferują mocny, dynamiczny bas, który daje naprawdę wyraźne poczucie energii. W praktyce nie odstaje wiele od większych i droższych Q3 Meta i Oberon 3. Tylny port Bass Reflex został zaprojektowany tak, by ograniczyć szumy i turbulencje, dzięki czemu bas pozostaje czysty nawet przy głośniejszym graniu. Bronze 57G grają wyjątkowo energicznie. Środek pasma jest wyraźny i szczegółowy, dzięki czemu muzyka brzmi żywo. To świetna opcja dla fanów rocka, elektroniki czy dynamicznych ścieżek filmowych. Trzeba jednak pamiętać, że przy delikatniejszych nagraniach środek może wydawać się nieco mocniejszy, co nie każdemu będzie odpowiadało przy dłuższym słuchaniu. Wysokie tony są czyste i dobrze rozwinięte. Nowy tweeter z falowodem UD2 rozprasza dźwięk szerzej i równomierniej niż wcześniej, dzięki czemu cały pokój wypełnia się spójnym brzmieniem. Detale są dobrze słyszalne, scena dźwiękowa szeroka i przestrzenna, a szybka reakcja przetworników sprawia, że bas jest wyraźny nawet przy cichym słuchaniu. Uważam, że Bronze 57G grają dynamicznie i z dużą energią, zachowując dobrą kontrolę nawet przy głośnym słuchaniu. Dzięki temu sprawdzą się świetnie przy energetycznej muzyce, filmach i grach. Dla osób, które wolą łagodniejsze i cieplejsze brzmienie, mogą wydawać się zbyt intensywne. Scena dźwiękowa jest szeroka, instrumenty dobrze się od siebie oddzielają, choć lokalizacja poszczególnych dźwięków nie jest tak punktowa jak w KEF 3 Meta. Kolumny współpracują z większością wzmacniaczy. Dodatkowo oferują podwójne wejście do bi-wiringu lub biampingu, co daje możliwość eksperymentów i lepszej separacji instrumentów przy bardziej zaawansowanej elektronice. Zalecane pomieszczenia to mniejsze oraz średnie pokoje od 15 do 30 m2, gdzie głęboki, dynamiczny bas może się rozwinąć bez nadmiernego podbicia.
Flower blooms beneath the frost. Unseen the sun proves
Wybór kolumn podstawkowych za około 2500 zł nie sprowadza się do prostego rankingu. Każdy z trzech omawianych monitorów ma swoje mocne strony. Wszystkie kolumny testowaliśmy na tej samej elektronice: WiiM Amp Ultra, eversolo Play oraz Denon DRA-900H.
Hopes a whisper through the air.
Love's a fire, bright and rare. Together we'll tread
Po podłączeniu kolumn KEF natychmiast dostrzegamy trzy rzeczy. Pierwsza to mniejsza skuteczność, druga to lekko schowane niskie tony, a trzecia to bardziej obszerny i niższy bas niż u konkurentów. Jednocześnie ma on charakter bardziej zbliżony do niewielkich podłogówek niż monitorów. A teraz wisienka na torcie. Wystarczy kilka minut z tymi kolumnami i nagle okazuje się, że wcale nie brakuje im wysokich tonów, jest ich tyle, ile potrzeba. Są bardzo przyjemne. Można ich słuchać godzinami. Kolumny z powodzeniem możemy wykorzystywać do długich sesji muzycznych. Najlepiej ze wszystkich tu badanych zestawów radzą sobie z większymi składami instrumentalnymi.
Dreams that learn to fly.
Monitor Audio Bronze 57G to dobra głębia basu oraz stereofonia, dobrze zlokalizowany wokal, dość dużo informacji w wysokich tonach, lecz gdy więcej się dzieje, uwypuklają się dodatkowe informacje harmoniczne, które wprowadzają odrobinę nieczystości. To jednak nie zabiera przyjemności słuchania, szczególnie mniejszych składów instrumentów oraz gatunków muzyki, w których gitara elektryczna wysuwa się na pierwszy plan. Dali Oberon 3 to szeroka stereofonia, w której możemy dostrzec odrobinę bardziej wysuwające się na pierwszy plan wysokie tony. Są przy tym bardziej klarowne i lepiej znoszą natłok na scenie muzycznej. Górne średnie tony mają lekkie kontury i mniejsze zniekształcenia. Bas schodzi nisko i nie jest przesadzony.
Silver story begging for more.
Moim zdaniem ostateczny wybór zależy od osobistych preferencji słuchacza. Dajcie znać w komentarzach, który z zaprezentowanych monitorów najbardziej do Was przemawia. A jeśli jesteście zainteresowani omawianymi kolumnami, mamy gotowe zestawy z elektroniką. Zapraszam Was do salonu Nautilus 2 lub zajrzyjcie do nas online. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!